U progu jesieni zabieramy Państwa w ramach kolejnej audycji z cyklu sto lat Lasów Państwowych do Nadleśnictwa Józefów, aby mówić o pożarach. Tak, ten temat już pojawiał się w naszych audycjach, ale dzisiaj zabierzemy Państwa do miejsca, w którym kilka dni temu właśnie taki pożar się odbył i powiemy o różnych zagrożeniach, które wynikają z pożarów, zagrożeniach dla ludzi, ale przede wszystkim dla zwierząt. O tym wszystkim odpowiedzą nasi dzisiejsi eksperci, którym już teraz oddajemy głos, ale zanim zaczniemy, chciałabym Państwa zaprosić na nasz radiowy kanał YouTube, gdzie mogą Państwo obejrzeć tę audycję oraz te poprzednie, a na tę audycję zapraszają jak zawsze Artur Sowa i Adrianna Czugała.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Julita Zając i w Nadleśnictwie Józefów pracuję na stanowisku referenta do spraw ochrony lasu. Ale zajmuję się również edukacją, turystyką oraz udostępnianiem lasu. Dzisiaj zabrałam Państwa tutaj do lasu, lasu państwowego. Las ma bardzo wiele funkcji. Występują tu rzadkie gatunki zwierząt, jak i roślin. My możemy tutaj odpocząć, oderwać się od codziennej rzeczywistości, uspokoić swoje myśli. Jest dla nas chwilą wytchnienia. Osłania nas również od różnych emisji przemysłowych. W lesie możemy znaleźć ukojenie. My, jako leśnicy, staramy się pogodzić wszystkie te funkcje lasu, czyli funkcję przyrodniczą, społeczną, otwieramy się dla państwa, oraz gospodarczą, dzięki której pozyskujemy drewno. Las gospodarowany w odpowiedzialny sposób pozwala nam właśnie dostarczać państwu surowca odnawialnego, jakim jest drewno. Lasy działają na zasadzie samofinansowania się, czyli wszystkie koszty pokrywają z własnych przychodów. I większość tych pieniędzy tak naprawdę trafia później na uprawy, do lasu z powrotem, bo my ten las odnawiamy. W późniejszych fazach wykonujemy zabiegi, dzięki którym możemy Państwu dostarczać wysokiej jakości surowiec, z którego Państwo mogą później korzystać w domu, w biurach, kancelariach. Tak, budujemy domy, oczywiście z drewna. Drewno ma bardzo wiele zastosowań. I my, leśnicy, staramy się to wszystko pogodzić. Miejmy nadzieję, że udaje nam się to skutecznie. Lasy od wielu lat staramy się utrzymywać w dobrej kondycji, ponieważ kondycja lasu świadczy o jego żywotności i dzięki tej żywotności on, on długo może funkcjonować i my możemy z niego korzystać. Zapraszam Was, Państwa, na dzisiejszy odcinek, w którym postaram się poruszyć temat ochrony lasu, jak i zagrożeń występujących w lesie, z którymi my, leśnicy, musimy się zmagać, aby chronić to nasze dobro narodowe, którym są właśnie lasy. Jednym z największych zagrożeń lasu są pożary. Tak jak widzimy tutaj za moimi plecami, wystąpił u nas w nadleśnictwie pożar. Był to pożar pokrywy gleby. Mamy co prawda wrzesień, więc już dość późny okres powakacyjny, ale tak naprawdę w minionym tygodniu u nas w nadleśnictwie wystąpiły dwa pożary, właśnie powierzchniowe, jak również okolicznych miejscowości czy tam terenów, bo paliły się łąki przyleśne. Wszystko to możemy obserwować dzięki, dzięki naszym dostrzegalniom pożarowym, na którym, na których znajdują się kamery. Wszystko to jest, tak jakby obserwuje to dyżurny, który siedzi na padzie, czyli takim naszym punkcie alarmowo-dyspozycyjnym. Są oczywiście jeszcze miejsca, gdzie na tych dostrzegalniach pożarowych są kamery, natomiast większo- znaczy, przepraszam, ludzie, ale w większości są to kamery. Jeżeli siedzi na takiej dostrzegalni człowiek, wtedy on jest w stałym kontakcie z tym dyżurnym na padzie. Wyróżniamy kilka rodzajów pożarów lasu. U nas w nadleśnictwie te pożary, które wystąpiły ostatnio, były to pożary pokrywy gleby. Są to najczęstsze pożary, które występują u nas w lasach. Są również pożary podpowierzchniowe, natomiast one występują jedynie na torfowiskach. Są bardzo trudne do zlokalizowania, ponieważ tak naprawdę ogień w ogóle praktycznie nie pojawia się nad powierzchnią ziemi, tylko torf w głębi ziemi tli się pod wysoką temperaturą. Są one bardzo rzadkie. Występują również pożary całego lasu, czyli y, zaczyna się palić, powiedzmy, ta ściółka, to runo leśne i y, przez podszyt y, płomienie przechodzą do górnej warstwy lasu, zaczynają palić się korony drzew. Jest to najbardziej niebezpieczny pożar lasu. On również rozprzestrzenia się bardzo szybko, kilka kilometrów na godzinę. Jest bardzo trudny do ugaszenia i są to najbardziej niebezpieczne pożary. Występują również pożary pojedynczego drzewa, natomiast te pożary występują najrzadziej, ponieważ zwykle są spowodowane wyładowaniami atmosferycznymi, czyli piorunem, a burzy zwykle towarzyszy deszcz, dlatego on tak jakby od razu gasi ten pożar pojedynczego drzewa. Nasz pożar, który wystąpił w Nadleśnictwie Józefów, na szczęście objął, był to mały pożar i na szczęście objął tylko czternaście arów powierzchni. Jak możemy zobaczyć, jest to niewielki obszar. Może ja pokrótce opowiem, jak to w ogóle w praktyce przebiegło, żeby Państwu bardziej to uzmysłowić. Nasz dyżurny napad w pewnym momencie, w godzinach pracy, zauważył dym. Od razu poinformował pracownika nadleśnictwa, który jest bardziej zorientowany w terenie, który od razu przyszedł na ten nasz punkt alarmowo-dyspozycyjny, aby pomóc temu dyżurnemu określić, w którym miejscu możliwie rozniecił się ogień. Po ustaleniu współrzędnych pracownicy stwierdzili, że pożar wystąpił na obszarze naszego nadleśnictwa. Niezwłocznie powiadomili straż pożarną. Zaangażowaliśmy to y, oczywiście więcej osób w akcję gaszenia tego pożaru, ponieważ straż pożarna, jak wiemy, nie zawsze y, umie odnaleźć się, nie, nie tak dobrze zna teren jak my leśnicy. W związku z czym nasz inżynier nadzoru od razu wsiadł w samochód, aby pokierować straż docelowo do miejsca, w którym rozniecił się nam ogień. Jak również wysłaliśmy pracowników naszego, naszego nadleśnictwa y, naszym samochodem y, pożarniczo-gaśniczym w razie wypadku, aby dotarli tutaj jak najszybciej i możliwie jak najszybciej ugasili ten pożar. Na szczęście w międzyczasie dzwoniliśmy do miejscowego leśniczego, który był nieopodal, odbierał drewno. On oczywiście od razu rzucił w chwili obecnej wykonywane zajęcie i udał się w miejsce możliwego powstania ognia. Oczywiście zauważył pożar, na szczęście wiedział też, gdzie są jego pracownicy, czyli tak zwane zakłady usług leśnych, które wykonują u nas zadania z, głównie z zakresu gospodarki leśnej. I był tu pan, który miał przyczepę samozaładowczą, czyli przyczepę, na którą ładuje drewno i umożliwia mu przewożenie takim chwytakiem. Pan leśniczy poprosił go, aby jak najszybciej tu podjechał tą przyczepą i w miarę możliwości, z dala oczywiście jeszcze od ognia, poodkrywał ściółkę do gleby mineralnej, aby zapobiec dalszemu rozprzestrzenianiu się te, tego pożaru. Oczywiście to było bardzo skuteczne, bo w późniejszym okresie, jak już dojechała straż, bo przyjechały trzy zastępy straży, ten pożar rozprzestrzeniał się już tylko w mniej więcej jednym kierunku, bo z tamtej strony został odcięty od dalszego, dalszej ściółki, która umożliwiłaby mu rozprzestrzenianie się. No i straż przyjechała, wylali y, trzy samochody tutaj. Y, na szczęście udało im się ugasić to zarzewie ognia. Y, pożar nie przedarł się również w korony drzew, ponieważ jest to starszy drzewostan. Nie występuje tutaj y, y, żadne drugie piętro czy roślinność, która mogła, dzięki której pożar mógłby się przedostać w korony drzew. Kiedy już ugasiliśmy ten pożar, oczywiście musieliśmy tutaj nadzorować ten teren, bo pożary często lubią się rozniecić na nowo. Zagraża to bardzo pozostałemu lasu, więc Zostały tutaj wprowadzone dyżury przez około dwa dni na okrągło, dzień i noc. Nasz pracownik leśniczy, podleśniczy, jak i zulowcy na zmianę kontrolowaliśmy ten teren, żeby ogień od nowa się nie rozniecił i nie zapaliło nam się las w dalszej części tutaj tego obszaru. Po ugaszeniu pożaru przyjechał pracownik, który wykonał bruzdy, aby uniemożliwić rozprzestrzenienie się obszaru dalej w głąb lasu oraz w razie wypadku, gdyby pożar znów się zaczął tlić i, i znowu wybuchły płomienie, żeby nigdzie dalej nie mógł się rozniecić. Może teraz powiem kilka słów o tym, jakie skutki albo co wpływa na to, że mamy te pożary, albo w ogóle co sprzyja występowaniu tych pożarów. No na pewno w pierwszej kolejności jest to pogoda, tak? Warunki atmosferyczne, czyli czy mamy opady deszczu, jaka jest wilgotność powietrza, wilgotność, jaka jest temperatura powietrza, czy, czy świeci słońce, czy mamy zachmurzenie, a finalnie nawet tak naprawdę wiatr, ponieważ on no, sprzyja tym płomieniom i rozprzestrzenianiu się ty, te, tych pożarów, tego ognia. W następnej kolejności sprzyja pożarom tak naprawdę, sprzyja. Wilgotność ścioły ma bardzo duże znaczenie, jak również skład gatunkowy drzewostanu. W, naszych, w naszym kraju jednak przeważa sosna, tak? Jest ona gatunkiem żywicznym, a co za tym idzie, mm, łatwopalnym. W związku z tym y, drzewostany sosnowe są najbardziej narażone na te pożary. Y, no i również y, jest taki drzewostan bogaty w tą ściółkę, która jest bardzo łatwopalna. Z pożarom sprzyja również występowanie fabryk czy miejsc, z których niestety, ale pojawiają się zarzewia ognia. Również bliskość aglomeracji. Nie ukrywajmy się, ale niestety tam, gdzie jest człowiek, jest większe niebezpieczeństwo wystąpienia pożaru. Już nie wspomnę o tym, że najczęstszymi, oprócz przyczyn nieznanych, których jest powiedzmy około czterdzieści procent, najczęstszą przyczyną rozniecenia ognia w lesie są podpalenia. W następnej kolejności jest to nieuwaga człowieka bądź zaniedbania, na przykład rozpalenie ognia w nieodpowiednim miejscu, nieugaszenie tego ognia, pozostawienie go samemu sobie, wrzucenie niedopałka, czy nawet niby zgaszonej zapałki, która później niestety, ale jeszcze może się odpalić. Wystąpienie tych pożarów, jak również możliwość ich ugaszenia jest zależna od infrastruktury, to znaczy od zagęszczenia dróg, jak i również od uczęszczania przez ludzi, tak, czyli od aktualnego ruchu na drogach, jak również od od dostępności płodów runa, bo jak przychodzi, tak jak teraz, okres jesienny, to ludzie bardzo często oczywiście przychodzą na grzyby, czy w, w okresie wcześniejszym na jagody. I tak jak już wcześniej wspomniałam, tak naprawdę to człowiek jest głównym zagrożeniem dla przyrody. I w tym wszystkim musimy mieć rozwagę i bardzo uważać, ponieważ nie chcę myśleć, co by było, jakby ten nasz mały pożar nie został ugaszony tak szybko, kiedy ta nasza akcja nie przebiegłaby tak sprawnie. Jeżeli ogień pochłonąłby ogromne obszary, wtedy zginęłoby bardzo wiele zwierząt, bo zwierzęta w zarzewiu tego ognia, no prosto mówiąc, głupieją, tak? I czasami zamiast od niego uciekać, wręcz wskakują w ten ogień. One nie wiedzą, co to jest, nie wiedzą, że to jest takie niebezpieczeństwo. Tak samo młode, młode zwierzęta. One nie są w stanie w tak krótkim czasie uciec od tego niebezpieczeństwa. Nie wspomnę już o, o tych wszystkich małych mieszkańcach lasu, czyli o owadach, o mrówkach, o płazach, o gadach, yy, czy nawet o jeżach, ryjówkach, które żyją w glebie. Yy, taki ogień trawi wszystko, co napotka na swojej drodze. Yy, w późniejszym okresie my, leśnicy, odnawiamy oczywiście takie powierzchnie, ale one również powodują to, że, że, że ten drzewostan na ogromnym obszarze jest w równym wieku i często, jeżeli to są na przykład gleby ubogie, nie możemy sobie pozwolić na domieszki innych gatunków, tylko niestety musimy wprowadzać sosnę, która jest najbardziej pospolita. Prowadzi to do powstawania monokultur sosnowych i takie drzewostany są później właśnie bardziej narażone na różne, na różne zagrożenia ze strony owadów, ze strony grzybów. Różnorodne drzewostany jest nam łatwiej chronić przed niebezpieczeństwem.
Nazywam się Andrzej Zieliński, jestem inżynierem nadzoru w Nadleśnictwie Józefów już od kilku dobrych lat. Tutaj koleżanka powiedziała, jesteśmy koło pożaru, który w, żeśmy zdołaliśmy ugasić jeszcze w, na, na powierzchni czternastu arów. To jest bardzo niewiele. Jeżeli chodzi o, o, o ugaszenie tego pożaru, to od dostrzeżenia dymu do ugaszenia pożaru minęło około pół godziny. Oczywiście jeszcze trwało jeszcze kilka godzin do jego gdyby do, dogaszanie, oborywanie i tak dalej, i tak dalej.
Strat tutaj w drzewostanie, tutaj przy takim pożarze jeszcze nie złapał jak gdyby temperatury, nie spodziewamy się. Tutaj runo zarośnie, wszystko będzie w porządku. Jeżeli by się nie udało tego ugasić, to by była gorsza sprawa, on by się coś coraz bardziej rozniecał, rozniecał, roz, rozniecał. I tutaj właśnie stoimy na takiej historycznej wypalance tu. W czasach takich powojennych tu się spaliło no, kilka tysięcy hektarów. I dlatego ten las mamy w tej chwili jak gdyby jednowiekowy. jednowiekowy. Tutaj kiedyś, kiedyś no, nasi poprzednicy, leśnicy musieli to odnowić, posadzić. No, przez te osiemdziesiąt lat to było pilnowane, pilnowane. Jakby tego po prostu nikt nie, no, nie ugasił, to by wróciło tak jak kiedyś było. I to po to są te dostrzegalnie, po to są no, służby typu straże, żeby, że no, nam jak gdyby pomagają i, i jesteśmy im po prostu wdzięczni, szczególnie ochotniczym strażom pożarnym, które działają na terenie naszego nadleśnictwa. Praktycznie w każdej miejscowości jest ochotnicza straż pożarna, która posiada samochód pożarniczy. Oni to przyjeżdżają, no i nam pomagają w tym, w tym gaszeniu. Oczywiście oni nie tylko gaszą pożary lasów, oni gaszą też pożary traw, pożary jakichś tam budynków, no też się zajmują jakimiś tam jakimiś pracami poza jakimiś uporządkowaniami po jakichś wichurach. No, no są od, od różnych rzeczy, nie? No ale dla nas jak gdyby najbardziej są jakby ważni, chodzi o gaszenie pożarów, co na pewno nie jest ich jakby tylko główną, główną pracą.
Statystyki i liczby w lasach państwowych mówią nam, że pożary najczęściej występują w maju, w następnej kolejności w marcu. Ale jak widzimy, zmiany klimatu są tak drastyczne, że teraz tak naprawdę nie wiemy, czego możemy się spodziewać w każdej chwili. W tym roku mamy tak suchą jesień i tak naprawdę jesień, jeszcze <laughs> powiedzmy jesień o lato, nawet nie wiadomo jak to nazwać, bo mamy lato, już czuć jesień, dni są gorące, noce troszkę chłodniejsze, ale tak naprawdę cały czas ściółka jest sucha, nie mamy opadów deszczu. W związku z tym u nas w nadleśnictwie w tej chwili mamy największe zagrożenie pożarowe lasu. W tym momencie już trzeci dzień wilgotność ściółki jest poniżej dziesięciu procent. Co to oznacza? Jeżeli przez pięć kolejnych dni mamy wilgotność ściółki poniżej dziesięciu procent, nadleśniczy jest zobowiązany wprowadzić zakaz wstępu do lasu przez właśnie występujące zagrożenie pożarowe. Miejmy nadzieję, że tego unikniemy. Pogody niby są optymistyczne pod tym względem, niby ma spaść deszcz, ale zobaczymy, jak to będzie w dalszym, w dalszym, no, w późniejszym okresie. My nadal obserwujemy te nasze lasy, Staramy się wykrywać te pożary w, w, w najszybszym czasie. Oby, obyśmy więcej już w tym roku nie mieli do czynienia właśnie z pożarem lasu. Może teraz poruszymy jeszcze temat, jak my, ludzie, możemy zapobiegać tym pożarom. A więc leśnicy stosują na przykład pasy przeciwpożarowe wzdłuż dróg publicznych, parkingów, wzdłuż poligonów wojskowych, wzdłuż torów na przykład. Stosujemy te pasy przeciwpożarowe. Są różne typy pasów, ale mają one na celu po prostu utrzymać stan sanitarny lasu, czyli na przykład pozbierać wszystkie suche gałęzie w odległości dziesięciu metrów od, od drogi czy od tego parkingu, żeby nie leżały tam jakieś obumarłe drzewa, ponieważ to wszystko sprzyja wystąpieniu pożarów. Jak również często taki pas przeciwpożarowy jest wyposażony, wyposażony w bruzdę gleby mineralnej, czyli wysyłamy pracownika, aby przeorał fragment wzdłuż drogi, żeby w razie jakiegoś rozniecenia ognia od, od, od szosy tej ogień nie przedostał się w głąb lasu. Ale co wy, drodzy Państwo, możecie zrobić, żeby zapobiec takim pożarom? Na pewno trzeba zachować rozwagę. Nie wolno rozniecać ognia w niewyznaczonych do tego miejscach. To nie jest taki nasz wymysł, tylko my staramy się zapobiegać temu wszystkiemu, żeby ten las dalej trwał. Nie wyrzucajmy niedopałków papierosów, nie, nie wyrzucajmy niby zgaszonych zapałek, które niestety na nowo mogą się rozniecić. Nie zastawiajmy wjazdów do lasu, ponieważ jeżeli wystąpi akcja gaśnicza, a ktoś odejdzie w, w dalszym kierunku od tego samochodu, my nie jesteśmy w stanie wjechać do tego lasu i w szybkim tempie ugasić pożaru. Proszę też nie lekceważyć tych wjazdów do lasu. To wszystko nie jest bez przyczyny. My staramy się cały czas zapobiegać temu strasznemu zjawisku, jakim jest pożar. Nie wyrzucajmy również śmieci. One też w małym stopniu, ale mogą spowodować pożar. No i najważniejsze, alarmujmy. Jeżeli zobaczymy jakiś pożar, alarmujmy. Zadzwońmy pod sto dwanaście i pomóżcie nam Państwo również w wykryciu, w, w ugaszeniu tego pożaru. W dzisiejszych czasach tak naprawdę my, leśnicy, zmagamy się, można powiedzieć, że głównie ze zmianami klimatu, które są czynnikiem powodującym późniejsze konsekwencje. Ponieważ te zmiany klimatu Powodują takie zjawiska atmosferyczne, przez które drzewostany są osłabione, na przykład silne burze, brak opadów, co, czego konsekwencją jest obniżenie się poziomu wód gruntowych, jakaś silna okiść. To wszystko sprawia, że te drzewostany mamy słabsze, a jeżeli mamy słabsze, to są one bardziej podatne na szczególnie szkodniki owadzie, jak i grzyby patogeniczne. Szkodniki owadzie, takie jak brudnica mniszka czy korniki, my cały czas obserwujemy ten drzewostan, żeby nie doprowadzić do takiego stanu, w którym później już nie będziemy w stanie zapobiec nadmiernej ilości tych szkodników, przez co ten las może być zniszczony. Znajdujemy się teraz na uprawie leśnej, bo tak naprawdę zagrożeniem lasu dla nas leśników są też zwierzęta, bo nadmierna ta ekspansja tych zwierząt i nadmierne y, czy zgryzanie, czy przewracanie tych sadzonek y, powoduje to, że jest nam bardzo ciężko odnowić te powierzchnie, y, które zostały wcześniej wycięte. W związku z tym y, w ochronie tej przed zwierzyną stosujemy różne rzeczy, takie y, bardziej naturalne, to na przykład wykładanie drzew zgryzowych zimą, aby zwierzyna miała pokarm, jeżeli spadnie ta okrywa śnieżna i nie jest ona w stanie się dostać do, do, po prostu do tej warstwy zielonej nad ziemią. Jak również są w lesie poletka łowieckie, gdzie ta zwierzyna może żerować. A z takich bardziej, powiedzmy, mechanicznych sposobów zabezpieczania lasu przed zwierzyną są to na przykład grodzenia. Znajdujemy się teraz na uprawie leśnej. W środku takiego grodzenia, jak widać, jest ono zrobione z siatki leśnej, słupków oraz żerdzi, aby było bardziej widoczne dla zwierząt. Niestety w naszym nadleśnictwie mamy bardzo dużo zwierząt i mamy też zwarty kompleks leśny, co tak naprawdę sprzyja bytowaniu tej zwierzyny. A jeżeli ta zwierzyna połączy się w, w stada, to w takim wypadku taka uprawa leśna jest bardzo narażona na, na przykład na zgryzanie. W związku z czym no, zabezpieczamy takim grodzeniem i takie grodzenie stoi na takiej powierzchni do około dziesięciu lat. Jak ta sosna urośnie, ten pączek, szczególnie wierzchołkowy, ponad pysk zwierzyny. Mówimy tu głównie o jeleniach, sarnach, łosiach, o tej zwierzynie płowej. Mamy również, występuje również inne zabezpieczanie od zwierzyny, na przykład osłonki. Takie gatunki, które wprowadzamy tylko na przykład pojedynczo, jak czasami modrzewie, możemy opalikować od tej zwierzyny, wtedy taka jedna sadzonka jest tylko zabezpieczona.
Staramy się odchodzić od tych grodzeń, ponieważ są to często duże powierzchnie zagrodzone, ale niestety musimy jakoś przeciwdziałać temu, żebyśmy, żeby ten las urósł w krótkim czasie i żebyśmy nie ponosili wielkich strat, musząc to odnawiać po takim na przykład zgryzaniu. Zabezpieczamy również uprawy chemicznie. Co to oznacza? Nasi pracownicy wyposażani są w repelent, czyli taki środek odstraszający zwierzęta i przechodzimy przez taką uprawę, smarując wierzchołkowy pąk, tak aby zwierzyna go nie zgryzała, bo miejmy świadomość tego, że tak naprawdę to ten główny, górny pąk jest najważniejszy, tak? Bo dzięki temu drzewo jest proste, strzeliste, rośnie on do góry. Boczne gałęzie nie są aż tak dla nas istotne. Oprócz zgryzania przez zwierzynę płową występuje też coś takiego jak spałowanie. Co to jest to spałowanie? Jak mamy już młodnik później, czyli starszy wiek drzewostanu, kiedy on osiąga około powiedzmy dwóch do trzech metrów, taka sosenka, przychodzi sobie taki jelonek i zębami ogryza część kory wokół okółków. I jeżeli to zgryzanie wystąpi z, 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 wokół tego okółka na w znacznej powierzchni, takie drzewko zamiera. I y, aby zapobiec takiemu czemuś, u nas w nadleśnictwie stosujemy rysakowanie. Co to znaczy? Mamy taki rysak, który posiada ząbki i co, czwar- co około czwarte drzewko nacinamy taki, tymi ząbkami, przez co wychodzi kora z tego, z tego drzewka. Ono jest młode, więc ono sobie z tym uszkodzeniem poradzi, ale efektem tego jest wydzielanie żywicy, co powoduje właśnie to, że te zwierzęta są odpychane. One nie są chętne i y, nie mają ochoty zgryzać tej wierzchniej warstwy y, kory. W naszych lasach występują odnowienia sztuczne, jak i naturalne. Sztuczne, wiadomo, przychodzimy z sadzonką wyprodukowaną na szkółce i y, sadzimy równomiernie te drzewka na uprawie. W tym momencie znajdujemy się na uprawie pochodzenia naturalnego. Co to oznacza? W tle za mną mamy zostawione nasienniki i proszę zobaczyć, z tych nasienników ta powierzchnia samoczynnie się obsiała. Mieliśmy dogodne lata nasienne, gleba była odpowiednio przygotowana i drzewka samoczynnie się obsiały. Czym charakteryzuje się taka uprawa, jak ją możemy odróżnić od tej naturalnej? No tak naprawdę głównie po rozmieszczeniu właśnie tych drzewek. W, w, jeżeli zasadzimy taką uprawę sztucznie, te drzewka są w, określo- w określonych odstępach od siebie umiejscowione. Podsumowując nasz, nasz dzisiejszy spacer po lesie, można powiedzieć, że to my, ludzie, tak naprawdę jesteśmy jednym z największych zagrożeń dla lasów. Ale postarajmy się mieć w tym wszystkim umiar i Zawsze myśleć jednak i starać się przewidzieć to, co nasze czyny mogą wywołać w późniejszym okresie. Jeżeli zachowamy równowagę, to i będzie las z nas zadowolony, i my z lasu, i będziemy mogli z niego korzystać. Zapraszamy do naszych stron, do Nadleśnictwa Józefów. Dziękuję za uwagę.